Witam, wałujemy zboże, jęczmień. Znaczy pole wałujemy. Tu jest naszym nowym nabytkiem. Są wały uprawowe. Tak tam prędzej było pokazane, jak sieje zboże. Teraz wałuję. Tak wyglądają te wały. One mają sześć dziesięć metra roboczej. Mieliśmy takie małe wały ciągane, czterometrowe. Pierścienie one miały trzydziestki. To bo trzeba ręcznie rozkładać, składać, ładować na przyczepę, przewozić na inne pola, rozładowywać i się bawić. To po paru latach kupiliśmy sobie takie właśnie autowały hydrauliczne. Pierścienie są pięćdziesiątki. No i tak to się prezentuje. Przynajmniej teraz przy tym trak-, ten traktor przynajmniej ma teraz, no to jakoś wygląda przy tym traktorze, a nie tak śmiesznie. A bratki zasuwa, robić kolejne pole, przygotowywać podsiew. Na jednym tłoku składane, rozkładane. Tak to wygląda. Jedzie młody. Każdy ciągnik ma swoją robotę. No. I tak wygląda ten zestawik cały.
No i robota przynajmniej szafuje. Dobra, śmigam dalej. Jeszcze pokażę, jak złożę, jak to wygląda. I, i to będzie na tyle wtedy. Mogę się tak zdradzić taką małą informację, że jest jeszcze drugi nowy nabytek. O, pokażę tylko tyle. Na razie tyle pokażę później, jak go wyciągniemy i go będziemy przygotowywać do oprysków, to nagramy coś, zaprezentujemy. Dobra, widzimy się przy złożonych wałach. No tak wyglądają wały po, po złożeniu. <clears throat> Fajnie, szybko, prosto i można śmigać dalej. No. Tak to cudo wygląda. No teraz to robota szafuje. Można sobie popracować. No. Dobra. Cicho, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba nie. No może pokażę tak po szybkości, jak to wygląda. No tak to tu zrobione. Tak wygląda dosyć solidnie. Jest dopiero tam trzydzieści hektarów powałowane, także nic na razie jeszcze ten wał nie pokażę złego. Ale wygląda na dosyć solidne wykonanie. Tak to tutaj wygląda. Opony dziesięć na siedemdziesiąt pięć piętnaście. Dobrze myślę? O, dobrze mówię. No, tak to tam wygląda sobie. Dosyć. No. Dobra. Śmigam dalej, bo się zbiera na deszczyk. Wiatr się zrywa. Jadę jeszcze agregat zahaczyć, wał odhaczyć, zahaczyć agregat i go schować. Dobra, do następnego. Na razie, hejka.